wiadomościach na Facebook wysłała mi swoją tapetę. Trzymaj się, PK, hej. No, ej, wiesz co, no kiedyś też mi się... Ej, to jest tapeta? WTF, patrzcie. Nie wiem, czy mogę wam pokazać. O. Patrzcie, pokażę wam. O! O! Kurwa! O! O, panie! O!
Słyszałem, że Alien znowu wrócił. O, jest.
Zabij ją, zabij ją. O, jak ona jest wielka!
Oj ty robaczku, ty. Chodź ty.
Zabiłeś ją?
A kurwa, zjemą teraz. Patrzcie, ban na YouTubie za mordowanie zwierzątek.
Weź, przestań.
Pół chaty prawie rozjebała, kurde, przez szmetę. Spadała po schodach jak kamień.
No bo ja nienawidzę cię. No.
Oddaj mi kapcie, będą.
Ale chyba w końcu chyba zabiłeś tą ćmę, która lata tylu dni tutaj. No. Boro to mój bohater, nie?
Oh. Ej.
Gosia, sprawdzisz mojego Instagrama Gosiunia 3 złote.
Już sprawdzę Gosia. Ej, no ja nienawidzę. Nienawidzę cię. Po prostu one są straszne. One takie... Aaaa, ja nienawidzę ich. Nienawidzę, naprawdę. No straszą mnie. I ćma nie może latać parę dni, bo szybko zdycha. No to była kolejna ćma. Ojeju. <laughs> Ej, Jula, bo ona była ogromna. Widzieliście, jak ona była ogromna? Ma ktoś jeszcze tam powiedzieć, ja to musiała komicznie wyglądać, ale się mega przestraszyłam. O Jezus. Ja tak reaguję na pająki. Loti chyba tak... Nie, bo wiesz co, Loti? Pająk jeszcze jest... Znaczy, ja też się boję pająków. Ale pająk jest o tyle spoko, że pająk jest wolniejszy niż